Rozmawiamy z panem Michałem Pielą, aktorem grającym w spektaklu Przekręt Niedoskonały. Pan Michał Piela w tym spektaklu występuje jako Albert. Jaka to jest rola?
Dzień dobry Państwu. No, moim zdaniem najbardziej komediowa z tego spektaklu, no ale to jest moje zdanie, lubię Alberta. Jest to bezrobotny aktor od wielu lat, ale nie tracący poczucia ducha, który wykonuje różnego rodzaju pracę o niższym pozycji społecznej, czyli sprzątanie, sprzedaż hot dogów. No jakoś próbuje przetrwać. No i jest przyjacielem Toma Lamberta, którego poznajemy w sytuacji, kiedy się okazuje, że jest w poważnych kłopotach finansowych. No i różnego rodzaju perypetie między nimi się tworzą.
Przekręt Niedoskonały to spektakl, który mówi tak na takim tonie lekko komediowym, ale o bardzo ważnej sprawie, czyli korupcji, układach, takich układach, układzikach.
Ja bym raczej tak daleko nie szedł. No już nie chodzi o jakieś układy, układziki, tylko tak naprawdę o przekręt typowo podatkowy, więc po prostu próba oszukania Urzędu Skarbowego, bym nie szedł tu raczej w jakieś układy lub jakieś zbrodnicze działalności.
No tak, oczywiście nie, ale w jakimś tam konkretnym, takim żartobliwym tonie taki temat porusza w jakimś stopniu.
Na pewno, na pewno. Wszystko żartobliwie i z przymrużeniem oka. No, nie gramy tutaj na poważnie. No. Szczerze mówiąc, historia, która tu się wydarza, tak na dobrą sprawę nie ma mowy, żeby się wydarzyła, gdyż to wszystko jest za proste. No, w rzeczywistości to oczywiście o wiele trudniej i skomplikowane jest bardziej.
Teatr ma na pewno taką wielką zaletę, że dużo daje większą możliwość popisu dla aktorów.
Wie pan co, to różnie bywa. No, na pewno grając któryś raz dany spektakl, pojawiają się nowe możliwości, otwierają się nowe klapki i na pewno aktor bardziej rozwija tę rolę, choćby przez improwizowanie, no na pewno gdzieś wchodzi na innego rodzaju płaszczyznę już po którymś spektaklu. Myśmy zagrali już tych spektakli 51, to jest 52 spektakl, więc na pewno to już taki moment, gdzie aktor się czuje pewny, już się mniej męczy, już te wszystkie kanały zostały przetkane. No i teraz jest czas na zabawę stanowczo.
Co będzie się działo w Ojcu Mateuszu, panie Michale?
Ja nie lubię zdradzać fabuły serialu Ojciec Mateusz. Uważam, że to jest komedia kryminalna, którą widzowie bardzo lubią, bo można spokojnie przy niej zjeść kotleta i na widok krwi się nie wymiotuje, że tak powiem, więc do tego zabawne postaci, śmieszne sytuacje i co się będzie działo? No będzie pewnie parę morderstw, jak to w Sandomierzu. Będą i kradzieże. Nie wiem, czy w tych odcinkach nowych też się nie pojawi porwanie księdza na moment, a przynajmniej jakaś sprawa z synem Oresta Możejki, więc będzie się działo. Scenariusze moim zdaniem są bogate, no i mam nadzieję, że widzom dalej będzie się podobał styl ojca Mateusza.
A czy często pan przybywa w naszym województwie, to wiadomo, ale czy w Kielcach na przykład?
No w Kielcach też jestem 10. albo 11 raz. Tak, no ja tutaj przybywam czasem ze spektaklami, no choćby dzisiaj, z Przekrętem Niedoskonałym z Teatru Kapitol, ale byłem tutaj z Dobrym Wieczorem Kawalerskim, o ile się nie mylę, byłem też jeszcze z jakimś spektaklem sprzed lat z Teatrem Polonia, Stefcia Ćwiek w Szponach Życia, z Agnieszką Krukówną, Zofią Merle oraz z Violettą Arlak. Lubię to miasto na pewno. Byłem tu parę razy z ojcem Mateuszem, z serialem. W ogóle województwo świętokrzyskie dla mnie się jest takim innym województwem. Nie wiem, na czym to polega, może ze względu na te wasze góry, ze względu na tę waszą roślinność, trochę taką bardziej krzakową. No na pewno jest to bardzo ładne województwo, no i z chęcią tu przybywam.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Rozmawiałem z panem Michałem Pielą, aktorem grającym przede wszystkim w Ojcu Mateuszu i znakomitym aktorem grającym w wielu spektaklach teatralnych. Dziękujemy serdecznie.
Bardzo serdecznie.